Wstrzeliłem się w pogodę jak mało kiedy. Słuchajcie, jest cieplutko, bo mamy końcówkę listopada. Przyszedł nam wiatr z nad Afryki, zrobiło się 8 stopni, zresztą to już było przez dłuższy czas trąbione w telewizji. Dzisiaj temperatura ma wzrosnąć do 12, może 13 stopni, a z racji tego, że mam wolne, chcę wykorzystać to na malutką przejażdżkę motocyklem. Raz, żeby wypędzić pająki z tłumika, dwa, podładować w naturalny sposób akumulator. Trzy, małżonka Kasia moja już tam jedzie, więc no, 3 punkty, żeby jednak siąść na motor. Przed chwilą właśnie dzwoniła mi, że stoją w jednym miejscu tam, żeby uważać, bo suszą. Zapraszam na jazdę i oglądanie.
Cześć Wam. Będąc na stacji paliw, dla przekory wlałem 9,8. Pełny bak, weszło prawie 14 litrów. Dlaczego? A dlatego, żeby chociaż troszeczkę silnik się bardziej zagrzał, żeby poczuł troszeczkę więcej mocy. A gdzie jadę? Wybieram się do Ustronia. Ha, jeszcze, bo zapomniałem, kontrolę świateł muszę zrobić. Musiałem wymienić włącznik do świateł i zapominam co jakiś czas, w której pozycji są zapalone. Szybciutko przez Wiślankę, strumień, przede mną Zabłocie i dalej do przodu. Jadąc tą drogą cały czas sobie powtarzam, pamiętaj, za przejazdem od razu w prawo. Za przejazdem od razu w prawo. No dobra, muszę nawrócić jednak.
To teraz tradycyjnie przed przejazdem w lewo. To już na pewno będę miał dobre.
Skoczył w światła. Na tym skrzyżowaniu jeszcze będę raz. Oczywiście będę jechał z lewej na wprost. Ale na razie jedziemy dalej. Bateria w kamerze wymieniona, można ruszać. Obawiałem się, że dzisiaj nie spotkam żadnego motocyklisty. Wiadomo, poniedziałek, południe. Jeszcze niedawno była brzydka pogoda. A tu masz pierwszy dzisiaj spotkany motocyklista. Następny będzie troszeczkę dalej, już praktycznie szczerze mówiąc w drodze powrotnej. Szacunek panowie dla was, tak samo jak ja zadowolony jestem z tego, że widzę was na drodze.
Tam dalej w głębi widać Czantorię i Poniwiec. Dwie góry, które z daleka są widoczne. Teraz będzie widać Równicę. Znakiem tym, że jestem w centrum Ustronia. Kieruję się na przystanek albo z lewej strony przed rzeką, albo z prawej za rzeką. Szukam Dacii, samochodu żony.
W Ustroniu wieje, nie mam szczęścia do pogody, bynajmniej tutaj, ale jestem koło małżonki, także idę teraz na ciepłą kawę, ewentualnie herbatkę. Temperatura jest naprawdę piękna.
Zmarzłeś?
Nie.
Nie, w ogóle.
Spotkanie się udało. Herbata, szarlotka zaliczona. W restauracji tam naprzeciwko można się zbierać.
Panoramy gór kamera tak ładnie nie odda. No niestety, to jest tylko to kamera. Ale za to ten widok jest ładny.
Moją radość wywołał kolejny motocyklista, drugi zresztą, widziany tego dnia, przeze mnie bynajmniej.
Także jak widzicie, jestem z powrotem w garażu. Ja mam akumulator załadowany i uśmiech na gębie. Motocykl ma akumulator załadowany. Teraz się szybciutko przebrać i do domu. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybujących, wszystkich podpisujących się pod YouTube'em. I co? Zobaczymy jeszcze raz. Może w tym roku się uda coś wykręcić, jakieś kilometry? Co wy na to? Siemka.
A sama natura na koniec zafundowała nam taki widok z okna. Pięknie.